Witam wszystkich serdecznie już w czwartym odcinku Let's Playa Half-Life'a dwa. O, no i dokładnie tak jak wczoraj powitały nas lagi, to przez to, prawdopodobnie przez to, że musi się gra rozgrzać. Na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na tym, że goniło mnie pełno buraków jakichś, no. Przestudiowałem mój filmik i tak mi się wydaje, że mam przejść tędy, chociaż nie jestem tego nawet pewien. Tak. Dokładnie tędy. No więc idziemy. O Jezus Maria, pociąg jedzie. No dalej laguje, poszło. Może mogę na nich wskoczyć jakoś. Teraz zobaczymy, może przejedzie następny. Na razie idziemy. Dalej szybko tak za pociągiem, żeby mnie nie widzieli może. Noż. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Brzydki, brzydki. Poszło. O, co to? Jakaś elektronika, mogę tu przejść? U, nie mogę, jeszcze we mnie strzelają, skubany. Ze wszystkich stron, no. Co ja mam teraz zrobić? Hmm. Dobra, lecimy na chma. Skok za pociąg. O, mogę tu przejść? Mogę tu przejść? Tak jest. Hmm. Może teraz tam? Też mogą przejść tak w ogóle? Nie. Noż, przestańcie we mnie strzelać, wy niewdzięcznicy. Mogę tu przejść, mogę przejść, mogę przejść? Chyba nie. Hmm. Dobra, jakby wyszedł za tej osłony, gdzie ja mam iść? Uciekać! Uciekać! No i jeszcze jeden tam? O nie, ja go dorwę. Ja cię dorwę, cwaniaku. Dobra, dobra. Hyc, dalej, hycaj, hycaj tam na to. No hycaj do środka. Dalej. Kurde, nie mogę tam wejść. Mogę przejść pod pociągiem tu? Proszę powiedzcie, że mogę. Kurde, nie mogę. No i to gówno mi znowu zdjęcia robi. No co ja mam zrobić tutaj? Bez jaj. Hmm. Może jest gdzieś jakieś wejście do pociągu?
No kurczę, mole, no odczepy się. Ślepy, ślepłem. Nie no. Co ja tu mam zrobić? Serio nie ma żadnego wyjścia do pociągu. Gdzie strzelają we mnie? Aaa! Uciekać! Kurde. Jakbym mógł tam wejść do góry, to bym już wiedział, jak przejść, ale niestety chyba nie da rady z tym wejściem tam do góry. Może jak zrobię tak? No nie, no nie da rady tam wejść za Chiny. Hmm, może tu gdzieś coś z tym pociągiem jest? Ale lagi straszne. Nie, tu nic nie ma. Hmm. Szukać gdzieś jakiegoś wejścia, może gdzieś na górę. A, strzelają we mnie. Znowu. O, jest. Wejdźcie do pociągu. Miejmy nadzieję, że to tak. To chyba będzie to. Ale mnie, no można powiedzieć, poturbowali. Hyc, hyc. Ta jest. To się nazywa być profesjonalistą. No nie, tylko jak odstrzelić. No chodź, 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 chodźcie. Łe, nie doleciało. Uciekać. Uciekać. Są drzwi, są drzwi. Nie ma drzwi. Dobra, barykada. Dawać. Ta, nie przejdą. O, ciemno. No kurde, ale mi F P S-y dziko podskoczyły do czterdzieści siedem. Żeby tak kurde było cały czas, a nie? No dalej, dalej, ładuj się. Proszę. No, dziękuję. Root canal. Chyba im uciekłem. O! Jest apteczka. No. Co? O nie, wygnojki. Zostawcie ją. Hyc, hyc, hyc. To! To, to! Ta jest pierwsza broń.
They're looking for you now. You'd better run. There's nothing else you can do here.
Ja im kurde dam tak w bezbronnych ludzi strzelać. Zaraz zobaczymy. Hmm, może tu coś jest?
Going!
Tak, już idę, już, już cię uciekam, już cię zostawiam samą. Tam oczywiście przejść nie mogę. Wow. Fajny ragdoll jest w tej grze. Jak się strzela, to dość realistycznie się przewracają. Nawet nie dość, tylko bardzo realistycznie się przewracają. Dalej, pochodzi mu. Ta jest. Teabag, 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 teabag. Suck my balls. Dobra, idziemy dalej. Jakaś taka osłona jakby. Wyłącz tą latarkę, no. Mogę tu wejść? Nie. Dobra, idziemy na dół.
Co? O, pociąg! Spróbuję tak wejść na pociąg i tam doskoczyć. Jestem na pociągu i teraz hyc! O, ale ze mnie jumper. Skubany ze mnie, kurde. Troll. Beczka! To jest. I tak się gra w Half-Life'a dwa. Kurde, mam tu jakiegoś basza, muszę ciągle przerzucać mojego crowbara. Który? Strzelaj się w powietrze, ile chcesz. No mercy. I said no mercy, bitch. Dobra, już lepiej. Wchodzimy szybko do tego budynku. Co to jest? Nie ufam temu. A, ten. Zdjęcie robocz. Skubane gówno. Dobra, przechodzimy szybko. Który to? O, ty. Tak kończą frajerzy. Łe. Kliknę sam ciebie. No nic. Tym, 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 tym. Skąd? Skąd tu we mnie strzelacie? O nie, o wy. O! Mm. Który to? Który to? Jeszcze żyje? Czy to jest inny? Mam nadzieję, że to inny. Bo inaczej to znaczy, że jestem nieśmiertelny. A, Kiss my ass, o. To jest jakiś Mark Half-Life, tu na pewno mam iść. O! Balls! Ja no, nie mogę się doczekać, aż będę miał granaty normalnie, no. Mam tu zejść na dół? Chyba. Wow, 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 porąbało gościa. Pociąg! Rage! Teabag. Łatwe to dosyć jak na razie. To jest, ale ja jestem Morgan Freeman. Dla mnie wszystko jest łatwe. Który to? Quick Fingers. Teabag. Next, please. Śryjcie kartony. Dobra, przy następnym loading screen kończę odcinek, bo mi się wydaje, że zaraz przejdę ponad limit piętnastominutowy. O nie, słyszę helikopter. Hmm.
Dobra, gdzie oni poszli? Gdzie, skąd? O, tam. Quick Fingers, Quick Fingers, to jest. Jeden padł. Łez, skubani, oni są za osłoną. Retreat! O, tam ich jest więcej. Retreat! Szybko otwiera się, nie? O! Wow, co to było? Co mnie tak odbiło od ziemi? Tak, ale się mogę pochować jak taki skubaniec. A, pociąg ich rozjechał, to jest to, to rozumiem. Tylko że teraz... Teraz się boję, że mnie ta ryba zje, co mnie wtedy zaatakowała. Co jak byłem, jak byłem w tym teleporcie. Jak ktoś nie oglądał, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka. Hmm, tutaj chyba nie będzie. Dobra. Przejście.
Good God.
O, witam.
Guess those sirens are for you, huh? Good thing you found us. You're not the first to come through here by a...
This is the Freeman. The Combine's reckoning has come.
Look, we're just a lookout for the Underground Railroad. Main station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
Daj mi coś, co, cokolwiek to znaczy. Ła! Ła! Nie, nie, nie. Co to robi? A, on mi ładuje suta. O, jaki miły. Jeszcze, chcę jeszcze?
Be careful now. We really can't afford to get noticed. Civil Protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad.
Dobrze.
We serve the same mystery.
Zapamiętam. Dzięki za pomoc. Na razie.
Get out of here.
Myślałem, że zaraz będzie loading. Tak, jest loading. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. I żegnam wszystkich i zapraszam do obejrzenia następnego odcinka, który będzie prawdopodobnie jutro. Na razie.